Michał Probierz dobija do 20 meczów w roli selekcjonera reprezentacji Polski. Po marcowym zgrupowaniu 52-letni trener ma na koncie już 19 spotkań drużyny narodowej pod swoją wodzą. Biało-czerwoni wygrali 9 z tych starć, 4 zremisowali, zaś w 6 z nich nie zdobyli ani jednego punktu. Na marcowym zgrupowaniu kadry Polacy rozegrali 2 mecze. Pokonali 1-0 Litwę, natomiast z Maltą zwyciężyli 2-0. Po dwóch premierowych kolejkach eliminacji do Mistrzostw Świata 2026 roku prowadzą w swojej grupie kwalifikacyjnej. W następnej serii gier zmierzą się na wyjeździe z Finlandią. Kibice mają różne opinie na temat pracy Michała Probierza. Jedni chwalą trenera kadry, inni nie wypowiadają się o nim pochlebnie. Swoim zdaniem o obecnym selekcjonerze podzielił się Tomasz Lipiński w programie Tylko Sport na kanale sportowym. Dziennikarz zdecydowanie nie jest jednak entuzjastą pracy 52-letniego szkoleniowca. Wzięliśmy do pracy na to stanowisko zwykłego rzemieślnika ligowego i liczymy, że nam coś wyrzeźbi. To życzeniowe myślenie. Niczego nie ujmuję Michałowi Probierzowi, bo wiem, że jest pasjonatem, ale to stanowisko wymaga nieco innego podejścia, stwierdził Tomasz Lipiński.